Hej, ja jestem Sarge, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Batman Arkham Knight. No i jak pamiętacie, ostatni odcinek zakończyliśmy na tym, że wcieliliśmy się w komisarza Gordona i w tym momencie akcję obserwujemy z perspektywy z pierwszej osoby, czyli z oczu postaci. No i jestem ciekaw, co się stało z Batmanem, bo ostatnio zobaczyliśmy, jak nagle pojawił się przed nim Joker, który pociągnął za spust. I nie do końca wiadomo, co tam się właściwie stało. Czy to była jakaś halucynacja Batmana spowodowana tymi zdolnościami stracha na wróble, czy może coś innego. Przekonamy się zapewne niedługo, bo twórcy nie bez powodu pewnie dają nam tutaj jako grywalną postać komisarza Gordona, który najwyraźniej przybył tutaj zbadać sprawę po wszystkim. Bo to się dzieje, kurczę, w ciągu dnia, pamiętajmy o tym.
What the hell is this place?
Dokładnie. Sam chciałem podobne pytanie zadać.
What do you want, pig? Coming in here eyeballing me. You think you can police me? Nobody polices the Goliath.
Oh, don't tell me. Don't tell me. You are the police commissioner. Your face was on that billboard they replaced with mine. <laughs> What are you waiting for, old-timer? Johnny C doesn't do requests.
Gdzie my, kurde, jesteśmy?
Miss me already, Bats? Oh, it's you, Commissioner Boredom. What have you done with my soulmate? If you try to come between us, I'll carve you a smile so wide your head falls off.
Dobra, lecimy dalej. Co tu jest grane?
Commissioner, thank God. You have to get me out of here. They've locked me up, running tests like I'm some kind of guinea pig. There's nothing wrong with me.
Jezu!
Batman.
I'm glad you came, Jim. You need to see this.
Się przestraszyłem.
What is this place? Who are these people?
Before it killed him, Joker sent his infected blood out to all the hospitals in the state.
I know, we tracked it all down.
We missed some.
How?
Hospital errors. Transfusions that went unrecorded. 5 people were affected. Untreated, the blood's gestated too long. It's altering them. They're becoming...
Joker. My God.
It's a form of Creutzfeldt-Jakob disease, but mutated beyond anything on medical record.
What about that one? He doesn't look like the others.
Henry Adams. He's been infected the longest, but he's symptomless. Immune to Joker's blood. I've got Robin running tests to find out why. One thing's for certain. Henry's the key to all this.
I've cooperated. I've done everything you asked. You said it would only take a few days.
You can't hold him here against his will.
We're close, Jim. We can't let him go until we save the others.
Wait. You said 5. I only count 4. There's one missing.
He'll be here soon.
O kurde, chodzi o Batmana. To dlatego widzieliśmy tego Jokera.
Bruce. Bruce. Can you hear me, Bruce? Oh, don't act all surprised, Bats. You knew this was going to happen sooner or later. Me stuck deep inside you. Together, we're going to give the city what it deserves. A new Batman. A better Batman. A darker, more... Well, we can come back to this later. First, we need to agree on some priorities. Sure, you've saved the city by reducing the blast, but Ace Chemicals is still about to explode. You need to start looking out for yourself. After all, you're brooding for two now. <laughs>
Niesamowite, jak to teraz zmieni fabułę. Biorąc pod uwagę, że nasz bohater będzie miał takie wizje.
Yes, I'm really here, and no, you can't kill me again. I'm playing for keeps this time.
Tutaj oczywiście Jokera tak naprawdę nie ma, to jest jakby wytwór wyobraźni Batmana. Tylko on Jokera widzi tutaj. No dobra, wydostańmy się stąd jakoś. Że tędy nie dam rady. Co ja muszę zrobić? Ach, czekajcie, może Batmobil? Dokładnie. Próbujemy to zniszczyć.
Now, if only we had something powerful enough to... <laughs> Oh, Bats, I've missed you. All the subtlety and nuance of a napalm enema.
Kurde, i teraz <laughs> będzie ciągle Joker nam się naprzykrzał. No to oznacza, że fabularnie będzie tylko ciekawiej, bo zawsze tam, gdzie jest Joker, to po prostu jest interesująco pod względem historii. To było pewne, że twórcy nie zrezygnują z postaci Jokera, nawet jeśli został zabity. Okej, uciekliśmy w ostatniej chwili chyba. Ja cię, jak mało brakowało. Nic z tej fabryki nie zostało tak naprawdę. I wyobraźcie sobie teraz, ciągle będziemy mieli niejako przy sobie Jokera, który będzie jakieś komentarze nam rzucał.
Alfred.
Oh, thank God. When the explosion, I thought you might be...
It's okay, Alfred. I managed to reduce the blast radius and prevented the toxin from spreading into the city.
But what about Scarecrow? Or this Arkham Knight character? They've got tanks, missiles. Their forces are all over Gotham.
Crane got away. I was exposed to his toxin.
Good Lord, are you all right? Remember what happened at the asylum.
It's okay. I had a bad reaction, but it's over now.
I've really got to hand it to Scarecrow. I've never been a fan of his concoctions up till now, but this batch, it's <laughs> intoxicating. It really brings out the me in you.
Sir, did you hear what I said? Commissioner Gordon has been trying to contact you.
Thanks, Alfred. Jim.
You got out. See, I said you wouldn't let me down.
I need to speak to you.
Sure. What is it?
Meet me outside GCPD prisoner detention. I'm heading there now.
Kurde, nawet w trakcie, kiedy rozmawialiśmy z Alfredem przez nasz komunikator, to i tak widzieliśmy Jokera. To będzie naprawdę pogmatwane, trzeba przyznać. Spotkaj się z Gordonem przy areszcie policyjnym.
Alfred, analyze the militia forces, troop deployments, equipment, movements. I want to know exactly what I'm up against.
I'll perform a full analysis of the occupying forces and report back shortly, sir.
O kurde, mamy tutaj rzeczywiście przeciwników.
You might fool everyone else, but you can't fool me. There's something Different about you. You're afraid. You've always buried your fears. Locked them away deep in your subconscious, hidden. But something is gnawing away in the
Hi diddle diddle, detective. I see you've begun pitting that mediocre mind of yours against my riddles. I had plenty of time to conceive them, Batman. When you left me battered and demeaned in Arkham City. I am the Riddler, Batman. I don't suffer humiliation. I pay it back. So solve my riddles if you can. They'll be very important later.
No dobra, tutaj na chwilę nam przerwało, dlatego że jak widzieliście, zebrałem jedno z trofeów Człowieka Zagadki, który oczywiście porozmieszczał tego typu znajdźki po całym mieście Gotham. No i jak widzicie w prawym górnym rogu ekranu jest tych zagadek do rozwiązania łącznie aż 243 sztuki. Oczywiście ja tutaj w tym let's playu nie będę się skupiał na wykonywaniu tych wszystkich zagadek, bo to są typowe takie sekrety. Z takich aktywności pobocznych chciałbym wam na pewno pokazać jakieś ciekawsze zadania poboczne, typu śledztwa, typu poszukiwania jakichś przestępców. Coś takiego będziemy sobie sprawdzać, a jeśli chodzi o sekrety, to podobnie jak w większości innych moich serii, po prostu od czasu do czasu coś znajdę, trochę przypadkowo, ale nie będę specjalnie się skupiał na tym, żeby przecież całą mapkę zwiedzać. Myślę, że to jest dość oczywiste. No i dobra.
darkness of your mind, isn't it?
Wracamy tutaj. Odblokowano prezentację postaci Jim Gordon. Aha, bo to w głównym menu.
Forming as it pushes its way to the surface. I can almost taste it.
Dobra, wiecie co? Wydostańmy się stąd. Tak będzie najlepiej.
Really? That surprises me.
Yeah, I've whacked cops, paramedics, Coast Guards, traffic wardens, pest control, but never firefighters.
What do they need us for? There's no way he's getting past those tanks. The boss says we wait and defend the clock tower. You got a problem with your orders? Take it up with him. I'll pass. Guy gives me the creeps. What does he want with the commissioner's daughter anyway? Isn't it obvious? We get to Gordon, we get to the back.
Posłuchaliśmy w międzyczasie jeszcze jakąś rozmowę tych rabusiów.
Control, we have a riot in progress. Chinatown, over.
Teraz najgorsze. Powiedzieć o wszystkim komisarzowi Gordonowi. Przecież jego córka Barbara została porwana przez Stracha na Wróble.
I can't wait see the look on his face when you tell him his daughter's been kidnapped. <laughs> And it's all your fault. This is going to...
I've got to go. Batman's here. What's wrong?
Jim.
Come on, you're scaring me.
It's Barbara. She's been taken.
No, no, no. I spoke to her. She said she got out. She left hours ago.
Stay calm. We'll get her back.
Which one? Who's got my little girl?
Scarecrow. They took her from the clock tower.
All right, we need to go. There could be a clue, something that will lead us to her.
I'll follow. Stay in contact.
You've got to tell him it's your fault at some point, Bats. And the great thing is, I'll be standing right there when you do.
No Batman nie jest w najlepszej sytuacji w tym momencie.
Jim, I need you to stay focused. It's dangerous out there. Drive slow and let me deal with any trouble.
Why did I let this happen?
There's no way you could have predicted this, Jim.
It's my job to predict it as a cop and a father. The whole thing's gone down on my watch.
Pamiętajmy o tym, że komisarz nie wie, że Barbara pomagała Batmanowi. Jeśli się tego dowie, no to na pewno się na Batmana wścieknie.
Up ahead, we got company. Who are they?
Militia, I'll handle.
Dobra, poradzimy sobie z nimi.
Pursuing forces, this is Arkham Knight. Your priority is to apprehend Commissioner Gordon. I say again, your priority is to apprehend the Commissioner. I want him alive. Let nothing stand in your way.
Light 'em up!
Tutaj non-stop są jakieś dialogi, dlatego ja za bardzo się nie odzywam, żeby wam nie zagłuszać tego wszystkiego.
Bastards are trying to run me off the road.
Muszę teraz ochraniać komisarza Gordona i to się udało całkiem nieźle.
That's it. That's the last of them. We're clear.
It's too dangerous, Jim. Get in the Batmobile. I'll take us to the clock tower.
Just get us there in one piece, Batman. We're running out of time.
Dobra, zabieramy komisarza. Jestem ciekaw, czy Batman zamierza powiedzieć całą prawdę.
Sir, before you head to the clock tower, I thought you may like to hear the analysis of the Arkham Knight's forces you requested.
What have you got, Alfred?
I've set the Bat-computer to analyze militia presence across the three islands and provide you with a real-time representation of the occupation strength in each zone. As you can see, Miagani Island is heavily occupied, with a substantial drone ground force controlling the roads. Founders Island is the militia stronghold, protected by long-range radars and a missile launcher. I'd recommend keeping the Batmobile away from there for the time being.
The remaining drone forces on Bleak Island have been redeployed to protect the clock tower, so expect significant resistance.
Thanks, Alfred. I'm heading there now.
Czyli wiemy mniej więcej, jakiego oporu się spodziewać w takim razie i wygląda na to...
Sergeant!
Yes, sir?
The extraction squad's down. Take control of the clock tower drones. He's coming.
Switching to manual control. I'll stop him, sir.
Wygląda na to, że tutaj, na tej wyspie, na której teraz jesteśmy, jest najmniej tych dronów całych, czyli tych czołgów. Dobra, jedziemy tędy. Proszę, proszę, proszę.
Jim, the clock tower's surrounded.
I got him. He's in the cauldron.
I'll clear the area and let you know when it's safe to head inside.
Jezu, ile ich tu jest, kurde. Muszę naprawdę uważać.
You're losing drones, Sergeant!
The movement on that thing, it's difficult to get a lock.
Staram się celować w te wieżyczki takie na górze tych pojazdów, bo wtedy jeden strzał wystarcza, żeby ich pokonać.
He got a drone. No!
Ładnie, ładnie, ładnie. O to właśnie chodzi.
I only see 5 drones online.
He's using high-caliber rounds. Titanium tipped, maybe tungsten carbide. Whatever it is, it's ripping us to shreds.
Stop him!
Dobra, jeszcze tylko jeden tutaj. Pięknie, udało się.
We lost the drone unit in the cauldron.
There are militia troops all over the clock tower, Jim. You'll be safe in the Batmobile. I'll let you know when the area is secure.
I'm not just sitting here while you go after those bastards.
Yes, you are, Jim. Barbara wouldn't want you to get yourself killed. I'll be in touch the minute I'm done.
The second.
No dobra, to co? My w takim razie wchodzimy na górę, a komisarz poczeka rzeczywiście w Batmobilu. To może być faktycznie dobry pomysł.
It's too quiet. Report! Nothing to report. Nothing here, I think.
It's not safe to enter without taking out the militia troops on the roof of the clock tower.
Aha, czyli najpierw jeszcze z tymi sobie trzeba poradzić i dopiero wtedy wejdziemy do wieży zegarowej.
Any sign of the bat? Nope. Maybe the tanks got him. Let's hope so.
No dobra, to spróbujemy w takim razie sobie z nimi poradzić. Czekajcie, wylądujmy tutaj.
You know, I just walked right in. I guess she thought she was safe.
O Jezu, co ja zrobiłem? Wyskoczyłem tutaj przed tego. To nie był dobry plan, szczerze mówiąc, no ale dobra. Pokonajmy go. Oni pewnie to teraz usłyszeli.
The Bat's not gonna show. The boss says
Be looking for that Gordon chick. We've got tanks patrolling the area. No way he'll get through that.
Schodź tutaj szybciej. Dobra. Kolejny załatwiony. Gdzie są następni? Z tamtej strony. Najlepiej by było teraz tym się zająć.
Show! $50 says he's up there watching us right now. No way. We would have seen him.
Jasne. Widzielibyście mnie. Ożeż kurde. Dobra, zauważył mnie jeden, niestety. Przeniosę się tutaj w takim razie. Miałem tam jeszcze jedną możliwość oprócz wystrzelenia haka. Ciekawe, bo nie zdążyłem przeczytać, ale trzeba będzie w przyszłości sprawdzić też.
Someone cover me. I'm checking our wounded.
Poor guy. What's that?
Doc, help this guy. He's down. Outside! Between the buildings!
O kurczę, rzeczywiście mamy tutaj tego lekarza. Muszę na to uważać, bo on będzie tutaj leczył. Czekajcie. Dobra, znokautujmy gościa. Teraz lekarz. Pięknie. Jeszcze ty. Tamten żyje? Okej, to by było na tyle. Może nie w 100% po cichu, ale jednak się udało.
Jim, the area is secure. Meet me in the clock tower.
I'm impressed. Your tricks don't stay new for long, Batman.
Dopiero teraz spotkamy się tutaj z Jimem. Wchodzimy do środka. Co jest grane? Jakieś kolejne haluny?
Colleen? Is that you again?
Candygram! Oh, don't pass out just yet. Come on. Show a little spine. <laughs> Just wait till your father gets home. He's going to be furious about all this mess.
Widzieliśmy tutaj w tym momencie wydarzenie z przeszłości. Jeszcze, jak widzicie, Barbara chodziła o własnych nogach. Wow. Okej. To właśnie się dzieje, kiedy wciągasz swoich przyjaciół do swojej małej, szalonej gry. Kurde.
Co ja tu jeszcze muszę zrobić? Wiem tylko, że to są przywidzenia Batmana, znaczy wywołane oczywiście tym, że jego krew została skażona. No ale rozglądam się i nie wiem, co ja tutaj jeszcze mogę zdziałać ewentualnie. Tędy przejść przecież nie mogę. Co jest grane? Nie mam zielonego pojęcia, co ja w tym momencie powinienem tutaj zdziałać. Coś omijam. Nie mogę nawet użyć trybu detektywistycznego. Wow! Jezu.
Ah, nothing like a trip down old memory lane, eh, Bats? And now a front row seat to the main event. You would have thought old Jim Gordon had been through enough. First, some handsome young maniac cripples his daughter. Now he's blaming himself for her being taken. You really should tell him this is your fault, Bats. I'm sure he'll understand. I mean, it's not like you went out and got his daughter killed. Well, not yet, anyway. The night's still young.
Kurde, te chore jakieś wizje, teksty Jokera. Wiedziałem, że jak się odwrócę, to zniknie. Teraz wózek inwalidzki.
Oh, God, no.
This isn't your fault, Jim.
Of course it is. Crane's done this to get to me. I should have been here.
There's something I need to show you.
We haven't got time. She's not like us.
Identity confirmed.
She's strong, Jim. Stronger than you realize.
She works for you? This is all your fault.
I will find her.
She's my family! My daughter! She's all I've got! I never should have trusted you. Never!
I'll do this on my own. Stay away from my family.
Jednak Batman zdecydował się powiedzieć prawdę. No oczywiście komisarz jest wściekły, ale to było do przewidzenia. Trudno się mu dziwić tak naprawdę. W końcu jego córka została porwana.
I think that went quite well, considering. Of course, I wouldn't have told him, but that's why it's so liberating being me. You've got a lot to look forward to, Bats.
I need to find out what happened to Barbara. They covered their tracks by disabling the clock tower security cameras. If I hack the municipal CCTV system, I should be able to monitor all access points to the building.
Dobra, wybierz kamerę, powiększ, obracaj, aby wyświetlać materiał. Dobra. Aha, czyli wszystkie kamery. Wszystkie kamery naraz widzimy w tym momencie, tak czy siak. Mogę najwyżej wybrać, którą sobie powiększać najwyraźniej. Coś tutaj się ewidentnie dzieje. Oho! No dobra, i co ja mam teraz zrobić? Powiększ. Dobra, wybierz komórkę, obracaj, aby wyświetlać, skanuj w poszukiwaniu dowodów.
That's the Arkham Knight's militia.
Aha, w ten sposób i wybieramy konkretne sektory i nasz bohater może coś na ten temat powiedzieć, czyli kliknijmy tutaj.
That's the Arkham Knight. He's got Barbara. I need to confirm which car he took her in.
Okej, w tym tutaj, czyli wystarczy też zaznaczyć.
There. That's the vehicle they took Barbara away in. Those tires are Amertek D60s. I can program the Batmobile to track their unique tread pattern. It'll lead me right to them.
Wyśledź pojazd rycerza Arkham za pomocą skanera kryminalistycznego. O kurde.
Lockdown Clock Tower. Authorization, Batman.
Powiem wam, że naprawdę od poprzedniego odcinka szczególnie fabuła się tak fajnie rozwinęła. Oczywiście dla Batmana historia nieciekawa.
Now that I think about it, how did Scarecrow know to go after your IT department? I mean, I had no idea she worked for you when I shot her. I just got lucky.
Kurde, i on tak będzie non-stop nam coś gadał.
Seriously, I was aiming for her head.
Co jeszcze powiesz?
Oh, if I'd only had a video camera when I swept Barbara off her feet. <laughs> Poor old Jimbo had to make do with a slideshow.
Kurde. Tu naprawdę fakt, że Batman będzie ciągle widział tego Jokera, no to może tutaj doprowadzić do takich chorych akcji, jeśli tylko twórcy odpowiednio pomyśleli,
This ain't Batman's turf no more. You better get used to it.
że już się osobiście nie mogę doczekać, kurczę. Czyli co? W tym momencie mamy... Czekajcie, którym to się przyciskiem wybierało tę misję? Tutaj mamy. Jest oczywiście misja główna, czyli ocalenie wyroczni przed rycerzem Arkham. No ale nadal mamy jeszcze te zadania poboczne. Zemsta człowieka, zagadki. I szczególnie to mnie interesuje, zbrodnia doskonała. No i tutaj jeszcze poszukiwani służba. Tak się zastanawiam, czy nie pokazać wam w następnym odcinku może właśnie zadania tego, żeby sprawdzić po prostu, jak wyglądają różne dodatkowe śledztwa, a te questy z cyklu poszukiwani mogą być właśnie całkiem ciekawe, bo zawsze też jest to jakaś dodatkowa, oddzielna historia. No i wszystko wskazuje na to, że twórcy naprawdę się postarali i również te questy poboczne zaprojektowali bardzo ciekawe. Przynajmniej tak też wynika z różnych recenzji, gdzie właśnie recenzenci chwalili te zadania, że nie są one tylko takim wypełniaczem czasowym. No ale co zrobimy dalej, to się jeszcze zastanowimy w takim razie w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to będzie wszystko, jeśli chodzi o tego Batmana. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zostawcie kciuka w górę, jeśli tak było. No i czekajcie na kolejny, który powinien na kanale pojawić się jutro. Cześć!